Okej, ostatnie żelazo z kopalni i zawijam się stąd, bo niezbyt mi się widzi spędzać noc z zombiakami. A to co? Kula dominacji. A gdyby tak ją... O! Co to było? Dobra, to twoja sprawka na bank. Zabieram cię stąd i zaraz całą sprawę przebadamy. Co to jest? A mama mówiła, żeby nie bawić się kulkami. Co to za portal? A! Coś ty za jeden! Czekaj, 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 czekaj. Denis? Co się stało? No co tak skamlesz, mały? Mam iść z tobą? No dobra, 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 to prowadź! Idziemy! O! Wchodzimy w świat gier, a w grach potrzebne nam są dobre peryferia. Jednak takie kosztują często grubą mamonę. W tym momencie przychodzi marka Fury ze swoim sprzętem, a konkretnie z myszką Fury Tanto T cztery Wireless, dzięki której powstaje ten odcinek. Myszka została wyposażona w sensor o rozdzielczości dwunastu tysięcy D P I oraz akumulator, który wytrzymuje do osiemdziesięciu godzin na jednym ładowaniu. Jeśli szukacie sprzętu o gamingowej jakości w przystępnej cenie, Fury będzie idealne dla was. Ale stop, stop, stop! Mamy dla was konkurs, więc oglądajcie odcinek do końca. Lecimy! Wow! Poznaję to miejsce. Czy to jest wioska Midport? Czyli prowadzisz mnie do Steve'a. Mam, mam nadzieję, że prowadzisz mnie do Steve'a, bo jakby jesteśmy w wiosce Midport, to prowadzisz mnie do Steve'a, tak? Ja bym chciał poznać Steve'a, Imo, bo szczerze, słuchajcie...
Poznać takiego Jacka Blacka, no to byłoby fajnie.
Denis, poczekaj na mnie, co? Ja taki szybki nie...
Mmm, w lawie jak zawsze sterczy i skwierczy, panie Wiesiu.
Jestem. Czekaj, czy to jest Gareth? Prze- przepraszam pana.
O, Denis kogoś tu przyprowadził.
Ja jestem Mięta.
Mięta.
Tak, jestem Mięta.
Jak ta roślina.
No, dokładnie, dokładnie tak samo, nie?
A czego nie pokrzywa?
Bo lubię być świeży, dobra?
Pokrzywa jest dobra na leki.
Daleki? Denis, dlaczego mnie tutaj ściągnąłeś? Ten pan jest jakiś niepełnosprytny, ja się go trochę boję.
Eee, wypraszam sobie, ja jestem pełnosprytny.
Ech. O, okej.
Ale jeżeli już Denis cię tutaj musiał przyprowadzić, to coś ci powiem.
No.
Mieliśmy takiego jednego przyjaciela.
Steve'a!
Tak, tak, dokładnie. No i ostatnio przydarzyło się coś bardzo przykrego. Reżyser go porwał, uprowadził, rozumiesz?
Co?
Porwał go, nie widzieliśmy go od tygodnia.
Ale... No i... No, ale...
Prawdopodobnie nie jadł nawet pieczonego kurczaka przez ten czas. Mm, chcę spróbować taki pyszny.
Pie- pieczony kurczak mówisz? Ej!
No.
A co tak w lawie sterczy i skwierczy? Słyszycie to? Mhm. Zaciągnijcie się. La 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 lawa, ko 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 kurczak. Mięta lawa, kurczak piekielny ma smak. Uuu, mama sita, pisze w dzwony już czas. Soczysty kruchy, więc przekąskę już masz. Uuu, jest tak ostry, że wykrzywi ci twarz. Aha.
Dobra, to było niezłe.
No oczywiście, że było niezłe.
Ale nikt nie pobije Steve'a.
E,
Steve ma głos aniołka, rozumiesz?
nie, nie, nie sądzę.
Aniołka!
Nie sądzę. Denis, czy Steve...
Właśnie, że ma! Się nie zna.
Czy Steve ma głos aniołka? Pierdnij, jeśli tak!
No widzisz, nie ma głosu aniołka.
No bo on się nie zna, bo on jest psem.
No jak się nie zna, on ma bardzo dobry gust muzyczny, co ty gadasz? O, uratuj Steve'a.
Denis zaprowadzi cię do Henry'ego.
No ale po co?
Henry jest mózgiem operacji. On pomoże ci odbić Steve'a.
Okej, okej.
Mojego Steve'usia, rozumiesz?
<laughs> Rozumiem, okej, okej, okej. To Denis, nie wiem, prowadź. Chodź, prowadź mnie do Henry'ego, on jest jakiś dzi...
I nie zapomnij, los tego świata zależy od twojej kreatywności.
Co? Dobra, dobra, on jest jakiś dziwny, Denis. Byliście z nim u lekarza albo coś takiego?
Buenos con dias, to znaczy żegnaj, bracie.
Nie sądzę!
Właśnie, że tak!
Raczej nie. O, cześć, ty musisz być Henry, tak? No słuchaj, przysłał mnie tutaj ten Gareth, nie?
Tak, to ja.
Leczyliście go kiedyś na głowę?
No, na głowę to nie!
To leczcie na nogi, bo na głowę już za późno. On mi powiedział, że ty masz dla mnie jakąś misję.
Musiałbyś zebrać szereg artefaktów, w tym kulę dominacji.
No, świetnie się składa. Jedną rzecz już z tego mam, proszę. Czyli co następne?
Następnym artefaktem byłaby taśma czasu.
Taśma czasu. Okej, dobra. I gdzie to znajdę?
Idź koniecznie do Nether!
W Netherze. No dobra, okej, dobra, dobra. Ale słuchaj, tak do Netheru iść na golasa, a! To by się przydało coś ubrać na siebie.
Idź, Lancelocie, do siostry mej.
Mam iść do twojej siostry?
Tak, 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 leć do niej!
No dobra, to dzięki, Henry. Kulę zostawiam u ciebie, mam nadzieję, że nic się z nią nie stanie. Chodź, Denis, idziemy. Czyli tutaj jest zbrojownia Natalii, tak? Okej. O, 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 cześć, my się jeszcze nie znamy.
O, cześć.
Ja jestem Mięta. E, twój brat mnie tutaj przysłał po...
Natalie. Po zbroję?
No, no właśnie, tak, po zbroję, bo potrzebuję, mam się udać do Netheru po waszego przyjaciela.
Jasna sprawa.
Znaczy się, żeby go uratować. O, tak to było. No dobra, to co proponujesz?
Na początek proponuję jedną z tych zbroi. Wybierz sobie.
E, mam tak wybrać?
No dalej, nie bój się.
No nie wiem.
To bierz tą diamentową.
Diamentową.
Skoro Steve się zmieścił, to i ty dasz radę.
Dobra. Skoro tak mówisz, to ubieram. I cyk. I jak wyglądam? Jak Steve bez spodni.
Hi, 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 hi. Żartowniś z ciebie dzbanie.
No dobra, e, słuchaj, przydałby mi się jeszcze jakiś miecz.
Masz tu mój oręż. Wielki, co nie?
Ale że tak twój?
Uwierz, niebieskogłowy.
No dobra, dzięki.
Mam znacznie lepsze zabawki.
Okej, no to cóż, lecę ratować waszego kumpla. Prowadź, Denis.
Na razie!
Trzymaj się. To prowadź. O, widzę, że tu niezłe pobojowisko mieliście. No pięknie, pięknie. I tak, tak nie zamknęły się w ogóle? Czemu ja rozmawiam z psem? Dobra, prowadź. Który to jest portal do właściwego? No dobra, to idziemy. O, o, a więc jesteśmy Denis w Netherze. I coś mi się zdaje, że nie będzie tutaj łatwo cokolwiek odzyskać. Oj, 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 żeby tam się wkraść do nich. Ja bym potrzebował coś ze złota, piesku. Chodź, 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 chodź. Najpierw sobie ogarniemy coś ze złota, zanim dorwą nas te złotolubne świnie. O, miło, że ktoś zostawił tu po sobie. Steve tutaj był? Piesku?
Okej, to wszystko wyjaśnia. No dobra, przydałoby się trochę złota. Szukaj złota! Rozumiesz, złota. Co? O! Można być na tyle ślepym, jak widać, ja potrafię. I o to chodzi, piesku, szukaj dalej. Przyda nam się troszeczkę na pewno tego więcej. Dobra, idziemy dalej. No widzisz, zawsze się coś znajdzie. No i bardzo ładnie. Denis, gdzie jesteś? Piesku. Halo? Co to jest? Już którąś godzinę siedzę przy komputerze, no ale żeby takie zwidy mieć, to jest coś nowego. Piesku, co to ma być? Ale że mamy tak ukraść komuś złoto? Dobra, nikt się nie skapnie, tak? Też mi się przyda. Tylko trochę na kawałek zbroi. Wiejemy stąd, zanim ktoś się skapnie. Okej, część na pewno z tego przerobi się na surowe złoto. O, trzeba je przepalić. Okidoki. Na same buty powinno nam starczyć. Ciebie żywcem nie wezmą, ale mnie mogą jak najbardziej. Odzyskaj taśmę czasu! Postaram się! Chodź, piesku. Jakoś koło strażników przemkniemy. Przecież mamy złote buty. Dzień dobry. Tu się udało się nic. Nic nas, słuchaj, nie zaatakował. Okej. Teraz szukamy. Jest! Taśma czasu! Tylko problem jest taki, że jest nad Małgosią. No dobra. Piesku, chodź. Musimy jakoś to przekminić, żeby tutaj się wydostać. Do tego przydałoby się może takim statkiem powietrznym. Tyle, że jak gwiznę im go stąd, to mogą się skapnąć. Denis, szukaj wolnego statku. Szukaj, szukaj, szukaj wolnego statku. Denis, gdzie ty mnie prowadzisz? Nie, nie na zewnątrz. Dopiero po to wleźliśmy, żeby... żeby... Ty chyba nie myślisz, że ja stąd gwizdnę jakiekolwiek inne. Nie, Denis. Nie, patrz, już strzelają w nas! Strzelają! Uuu, no dobra. Zostań. Waruj. Waruj. Dobra. Tak, żeby tylko się nie skapnęli. I wszystko będzie dobrze. Szybka akcja, lecę stąd! Aaa! O nie, będą strzelać! Strzela w mojego gasta! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Za chwilę mu zniknę z pola widzenia! Dobra, jest dobrze. I teraz hop do dziury. Wykradamy tą taśmę i lecimy stąd! I będzie szybka akcja. O, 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 o! Udało mi się! Udało mi się! Jest dobrze! Biorę to! Mam taśmę czasu, mam taśmę czasu! O nie! Nie, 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 przepraszam.
O, coś widzę jeden.
Nie, nie, jakie straże?
Straże!
Jakie straże?
Brać go!
Nie! Nie spadamy stąd!
Moja taśma czasu!
Denis! Do nogi! Lecimy stąd! Mam taśmę czasu! Spadamy! Ja! O! O!
O, proszę! Brawo, odzyskałeś taśmę czasu. Świetnie. Dobra, piesku, chodźmy już to oddać Henry'emu. Nie przejmujmy się tym. Więcej tam nie wchodzę, ten cały nether. To jest jakieś piekło. Ej, młody!
O proszę.
<laughs> Wróciliśmy.
Świetnie.
Mamy oto to, o co prosiłeś.
Okej. Została jedna rzecz, a tę mi dawaj.
To proszę cię bardzo. No dobra, to co tam dalej było na liście?
Został nam leśny dwór.
Leśny dwór. I co tam jest?
Klaps przeznaczenia.
Okej, leśny dwór, klaps przeznaczenia, dobra. Zostawię ci trochę tego syfu tutaj, dobra? Okej. Dobra, Denis, prowadź do leśnego dworu.
Trzeba uratować Steve'a.
A teraz obiecany konkurs. Pierwsze, co musicie zrobić, to zaobserwować mnie i Fury na Instagramie. Macie to zrobione? No to lecimy dalej. Pracę budujecie w Minecrafcie bez użycia żadnych modów, czysta wanila, a temat pracy jest następujący. Budujecie mnie, wplatacie w to kreatywnie logo Fury i kto wie, być może i uda wam się wpleść samą myszkę. Jak już skończycie waszą pracę, oznaczacie mnie i Fury na stories na Instagramie. A do wygrania chociażby takie podkładeczki czy piękne myszeczki. Piszecie się na to? No mam nadzieję. I teraz uwaga, macie dwa tygodnie od publikacji tego filmu. Czas start, słuchajcie, czekamy na wasze prace i lecimy z filmem. Leć już, Denis. I o mnie myśl, Denis. O proszę, jesteśmy leśna bo...
Lej się!
Co? Co lej się?
Ja Mięta!
Gareth, co ty tu robisz?
E, chcę ci pomóc.
Chcesz mi pomóc?
Leśny dwór jest pełen, pełen obrońców, pełen wszystkiego. Ja oferuję, ty pójdziesz na górę poszukać tego artefaktu, a ja odwrócę ich uwagę.
Okej. Dobra. No taki miałem zamiar. <laughs> Sorry, nie chciałem.
Użyję mojego kubełczaku.
Kubeł Czako.
Kubełczaku.
Co to jest kubeł Czako?
Drugie wiadro odpadło.
Okej.
No kubełczaku, no! Nie zadawaj pytań, leć, a ja odwrócę ich uwagę.
Okej. Dobra, dobra. Dobra, Denis, idziemy.
Chicken jockey!
O nie, o nie, o nie, ich tu jest za dużo.
A!
O, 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 o nie, o nie, o nie, o nie, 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 o nie, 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 teraz mnie też gonią.
O!
Co to się dzieje?
O!
Gareth, miałeś odwrócić ich uwagę.
Chick! Lej się! Lej się!
Co tam się dzieje? Denis, popatrz, kurzy jeździec. No, może bez jeźdźca, ale kurzy jest. Chodź, chodź, musimy poszukać tych, tych... Miałeś się nimi zająć, Gareth! Co jest? Czemu on leje endermany? Jest, jest, jest! Chodź, Denis, tutaj!
Tu Ender Perła!
Piesku! I teraz musimy przeszukać wszystkie skrzynie. Gareth! Znalazłem twoje drugie wiadro! O nie!
Nie! Nie!
Nie! Co ty robisz?
Wynoś się! Nie!
Panuję nad tym!
Co to było?
Panuję nad tym! Spokojnie! Szukaj artefaktu!
Jakiego artefaktu znalazłem twoje wiadro mniejsza? Okej. Czemu to są wszędzie kurczaki? Na... Czy, czy, czy Steve tutaj był? O, proszę, czerwienit! Jest! Klaps przeznaczenia! Mam to! A skoro to mam, to uciekamy stąd!
To super!
Gareth, patrz, mam coś dla ciebie. To jest kubełczako!
Moje zaginione kubełczako!
Oczywiście to jest twoje kubełczako!
Jupi!
Masz kubełczako!
Teraz jesteśmy w komplecie!
Super, Gareth!
Uciekamy stąd!
Chodź, Denis, bo mi się udziela...
Uciekamy!
Chodź, bo mi się udziela jego punkt widzenia.
Aaa!
Czekaj, tu jest ściana! Czemu ja wlazłem na ścianę? Brawo! Odzyskałeś klaps przeznaczenia! Uuu, co to była za walka? Chodźmy w takim razie do Henry'ego. O!
Te, szybki jesteś.
Cześć, młody.
Macie co trzeba?
Oczywiście, że mamy. No jak widzisz, mam to w ręce.
To dawaj, nie gadaj.
No dobra. Kraftuj co musisz. Ciekawe, co to będzie.
I gotowe.
Ohohoho! Czy to jest armata na ziemniaki?
Na pyry i nie tylko.
O chłopie, daj mi to! Strzelam sobie. Nie! Co żeś zrobił? Czemu podpaliłeś psa? O, dzięki za ziemniaki, to na pewno się przyda, ale powiedz dlaczego? Pokonaj reżysera i uratuj Steve'a. Co jest?
No proszę, proszę, proszę.
Coś ty za jeden, ty jesteś reżyserem. O!
Na rzeczy samej.
Jesteś Steve!
Krzesiwo!
Co, krzesiwo? Odsuń się pan, bo ja tutaj mam ziemniaczaną armatę!
Nic pan nie zrobi.
To kurzy jeździec!
Jaki kurzy jeździec? O czym ty, Steve, mówisz?
Biega!
Co? Nie, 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 zostaw mnie! Gościu, zostaw mnie, zostaw mnie z tą kamerą, paparazzi się znalazł. Chodź tu, chodź tu, o, o, ty nie wygrasz ze mną z jakimś aparatem, no. Ho, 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 ho. I co pan na to powiesz, panie reżyser, co?
A, ale tego to nie przemyślałeś.
Co? Czego?
Mirek, atakuj!
Jaki Irek? Co? Nie? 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 Nie?
Tak!
A masz jagodą! A masz jagodą! Masz jagodą, dostaniesz z drzewem! Nie wiem czemu, ale dostaniesz!
Steve, w końcu dopełni się przepowiednia.
O nie! O nie! Jaka przepowiednia!
Fanserwis zostanie wysłuchany.
Nie! Pokonać tego!
Zamienimy cię w Herobrine'a!
Tego! Nie! No co się dzieje? Nie! Chłopie, coś ty zrobił? To jest Herobrine!
Przepowiedni stało się zadość. I Minecraft będzie teraz odjazdowy.
Nie! Nie! Jaki odjazdowy? To jest... Nie! Gareth!
Woda została wylana.
Jaka woda została wylana? Steve! Uwalniam cię! O! Udało się!
Czas na Minecraft!
Steve, co ty gadasz?
Tak! Slime w bloku!
Steve, jaki slime w bloku? Pamiętajcie o konkursie!